Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze nie śpicie, bo my już prawie tak. Jesteśmy właśnie po obejrzeniu meczu Anglia kontra Czechy, a właściwie to Czechy kontra Anglia i bardzo się cieszymy, że możemy jeszcze ten odcinek nagrywać, bo na szczęście udało nam się nie zasnąć. Czy jesteśmy źli na Anglików? Na to pytanie odpowie mi dzisiaj Maciej Łaszkiewicz
Dzień dobry, cześć.
oraz Kacper Klasiński.
Siemanko wszystkim.
Dobra, panowie, podkręcamy tempo, podkręcamy tempo. Ważne informacje i dobre informacje są takie, że Anglia przechodzi dalej na tym Euro do 1/8 finałów. To już wiemy, to już możemy sobie potwierdzić. Złe wiadomości są takie, że ta nasza Anglia trochę gra nudno. No możemy się cieszyć, że wygrywa, tak? Dwa mecze wygrane, jeden mecz zremisowany. Bilans bramek trochę nie zachwyca, no tylko dwie strzelone, ale też zero straconych, to na pewno cieszy. No trochę tak bez polotu się ogląda tą Anglię. No cieszy na przykład ten pojedynczy występ dzisiaj Bukayo Saki. Ja tu w koszulce nieprzypadkowo z takim fajnym napisem Arsenal. Ale martwi trochę dyspozycja Harry'ego Kane'a. Myślę, że to jest kolejne spotkanie, w którym spodziewalibyśmy się po nim trochę więcej. No i w ogóle jak wam się podobało to spotkanie z Czechami, bo bądź co bądź Anglia kontrolowała ten mecz, ale też Czechy miały swoje szanse. Dobrze dzisiaj dysponowany, tak jak już wcześniej chwaliłem, tak dzisiaj pochwalić znów muszę Jordana Pickforda. Dobrze spisuje się na tym Euro, co ma bronić, to broni. No ale poza tym Anglia tak bez tego efektu wow, tak wygrywa te mecze następne. Ja się boję, że jeżeli tutaj przyjdzie jakiś taki poważny rywal typu, nie wiem, typu Francja, typu jakaś naładowana nawet Dania, która pokazała, że potrafi grać z ogromnym entuzjazmem, jak jacyś Włosi gdzieś w dalszej fazie, którzy może Belgowie, to tutaj może się pojawić problem, bo nie wiemy, jak ta Anglia może wyglądać na tle takich doskonałych drużyn. Panowie, jak wam się podobał ten mecz i jak wy to widzicie?
No, problemów jest tak naprawdę Anglików całe mnóstwo i te problemy z każdym kolejnym meczem gdzieś tam się ujawniają, ponieważ oglądanie reprezentacji Anglii w tym momencie to są prawdziwe katusze. Trochę ten mecz z Czechami przypomniał mi spotkanie z Chorwacją, bo tam też Anglicy bardzo dobrze weszli w mecz, dobrze go zaczęli, mieli kilka bardzo dogodnych okazji, strzelili gola, no a później już tylko takie dogrywanie tego spotkania, raczej satysfakcja z wyniku 1-0. I tutaj było to samo, też mieliśmy początek, bardzo kilka fajnych okazji, przede wszystkim Raheema Sterlinga, który też koniec końców gola strzelił, no ale później w drugiej połowie tak naprawdę Anglicy już nawet z zerowym expected goals, więc to jakby mówi wszystko. Można się oczywiście pocieszać tym, że nie stracili żadnego gola w tej fazie grupowej, ponieważ To jest akurat taka fajna statystyka, bo rzeczywiście jeżeli sobie spojrzymy na defensywę Anglików i przede wszystkim na bramkarza, jakim jest Jordan Pickford, to moglibyśmy się właśnie najbardziej martwić o te dwie formacje. Natomiast brak straconego gola właśnie w takiej grupie jednak sugeruje, że Anglicy tam z tyłu są dosyć dobrze zorganizowani. Natomiast <laughs> mając w ofensywie takich piłkarzy, jakich ma do dyspozycji Gareth Southgate, strzelenie tylko dwóch goli i to w dodatku autorstwa Raheema Sterlinga, to jest jakiś absolutny kryminał, więc jeżeli rzeczywiście Anglicy chcą coś w tym turnieju osiągnąć, zawalczyć o jakiś półfinał, czy nawet i końcowe zwycięstwo, to muszą coś zrobić, to muszą naprawdę się poprawić, muszą sobie tę grę jakoś lepiej zorganizować, bo to wygląda póki co bardzo słabo. Brak kreatywności w ekipie, w której grają tacy piłkarze jak Jack Grealish, czy akurat dzisiaj nieobecny Mason Mount, ale mimo wszystko Raheem Sterling chociażby, czy nawet Harry Kane, który też wiemy, że z kreacji też bardzo dobrze sobie radzi jakby w tym aspekcie gry. No to jest rzecz niedopuszczalna, żeby tylko dwie bramki strzelić, także jak najbardziej podzielam tę tezę, że jeżeli Anglicy trafią na jakiegoś poważniejszego przeciwnika, a prawdopodobnie będzie to miało miejsce już w 1/8 finału, czyli ktoś z grupy F, no to może to naprawdę skończyć się źle, ale z drugiej strony, kończąc tę moją wypowiedź, może być też tak, że Anglicy tak ospale, tak ekonomicznie zaczęli ten turniej, żeby gdzieś tam odpowiednio dalej w kolejnych meczach, w kolejnych fazach przyspieszyć i ruszyć po prostu już z kopyta dopiero od fazy pucharowej.
Widzicie, ja jako taki zagorzały murinista stanę tutaj w opozycji, bo no jednak trzeba pamiętać, że generalnie w piłce, a zwłaszcza na takich wielkich turniejach, liczy się nie styl, a liczy się wynik. I w tym momencie o Anglikach to możemy właściwie powiedzieć, że co, że w ofensywie to nie wygląda faktycznie super. Ale to też nie jest tak, że Anglicy nie tworzą żadnych szans, bo przecież Sterling na samym początku spotkania jeszcze obił słupek. Generalnie Anglicy mieli starcie z Czechami właściwie pod kontrolą, bo nie przypominam sobie jakiegoś takiego gigantycznego, regularnie tworzonego przez naszych południowych sąsiadów zagrożenia. Defensywa Wyspiarzy to jest właściwie w tym momencie monolit i kompletnie coś, na czym mam wrażenie można budować na tym turnieju, chociaż wiadomo, prawdziwa weryfikacja przyjdzie w 1/8 finału, bo czy Niemcy, czy Francja, czy Portugalia, może Węgrzy, no to już by było, powiedzmy, że byłby fart trochę, ale raczej jedna z tych pierwszych trzech drużyn to będzie poważny test, to będzie właśnie weryfikacja i to będzie mecz, który da nam odpowiedź na to, czy Anglicy tak naprawdę mają szansę liczyć się na coś, w walce o coś większego na tym turnieju. I to będzie moim zdaniem, wiecie, klucz do tego, jak to oceniać, bo <laughs> równie dobrze możemy po 1/8 już oceniać cały turniej, jeżeli tam odpadną.
Ale też no, mam wrażenie, że trochę pesymizm tutaj bije z wypowiedzi, zwłaszcza Maćka. I ja jakoś aż takiego pesymizmu nie czuję, no bo to jest tylko faza grupowa. Wiemy, Anglicy trochę trafili może szczęśliwie z tym, że rywale byli jacy byli, Chorwacja to już nie jest to samo, co było. Szkocja, mam wrażenie, że to chyba jedna ze słabszych drużyn generalnie tego Euro i cóż, no jakoś chciałbym po nich płakać, ale jakoś niespecjalnie po nich płakać będę. No i te Czechy, które zaskoczyły, ale chyba mimo wszystko to nie jest jeszcze ten poziom, żeby być w stanie rywalizować z Anglikami. I odnoszę wrażenie, że odpowiednio Gareth Southgate chyba rozdysponował siłami swoich zawodników też w tej fazie. Troszkę to zdjęta noga z gazu w drugiej części zarówno pierwszego meczu, jak i tego ostatniego meczu grupowego. Ja chcę w to wierzyć, że to było, wiecie, zdjęcie nogi z gazu i troszkę dysponowanie siłami. No, sprawiają, że nie jestem ogromnym pesymistą. Mam wrażenie, że Anglicy lubią kontrolować wydarzenia na boisku, lubią sobie spokojnie poklepać piłką po obwodzie i to może procentować w takich spotkaniach w fazie pucharowej, gdzie po prostu priorytetem jest to, żeby nie przegrać, a jeżeli nie przegrasz, to najwyżej trudno, skończy się karnymi.
No, ta moja pesymistyczna wypowiedź nie jest jakby odosobniona, bo jeżeli wejdziesz sobie na Twittera, bo ja <laughs> właśnie przed nagrywaniem wszedłem na Twittera, to nie znalazłem chyba ani jednego tweeta chwalącego Anglików, a wszystkie takie raczej ganiące pesymistycznie. No chyba że co do Bukayo Saki, bo tam akurat kilka takich pozytywnych, optymistycznych tweetów miało miejsce i na pewno o tym piłkarzu sobie jeszcze chwilę pogadamy, natomiast generalny obraz gry Anglików w tym meczu i też tych dwóch poprzednich no nie napawa optymizmem po prostu. My jesteśmy też kibicami reprezentacji Anglii z racji tego, że oglądamy tę ligę, więc też chcielibyśmy widzieć po prostu lepiej grających Anglików i tyle.
Wiesz, mi się przypomina, Maciek, to jak się oceniało grę reprezentacji Polski po meczu ze Słowacją, jak się przewidywało to, co się będzie działo w meczu z Hiszpanią w tym momencie, więc cóż, no przede wszystkim zweryfikuje wszystko boisko, no z tym się chyba zgadzam.
No wiecie, w ogóle przeglądam sobie, panowie, tak te grupy, które już zakończyły rywalizację i no tylko Włosi nie stracili również żadnej bramki, ale naprawdę dosyć śmiesznie wygląda ta Anglia zajmująca pierwsze miejsce, 7 punktów i bilans bramkowy 2-0. Minimalizm w tej postaci. Oczywiście jeszcze jedna drużyna ma szansę, żeby zachować bilans czystych kont. Jest to Szwecja, ale no wiemy, że tak się nie wydarzy, bo jutro Szwecja traci no minimum jedną bramkę na pewno, także o to martwić się nie trzeba. Wspomniałeś, Maciek, o Bukayo Sace.
Trudno rozmawia się o tym, jaki jest MVP. Zawsze mamy z tym problem, żeby wyłonić jakąś taką postać wiodącą, ale myślę, że tutaj Bukayo Saka, przymykając już oko na to, że oczywiście jestem kibicem tego chłopaka, kibicem klubu, w którym on gra, ale i tak pokazał się z dobrej strony, bardzo dobry, bardzo aktywny piłkarz na boisku, był niemal wszędzie, non-stop pod grom. Komentatorzy zresztą też chwalili, chociaż komentatorzy w tym meczu wyjątkowo mocno chwalili właściwie każdego zawodnika, takie miałem wrażenie. No też prawdą jest, że to było tak też dobre spotkanie, takie, nie lubię tego określenia, ale takie szachy faktycznie to były piłkarskie szachy. Ja czasem nie lubię tego określenia, bo szachy bywają mocno ciekawe, a czasem komentatorzy używają tego sformułowania tak w kontekście, gdy mecz jest może taki mniej ciekawszy, a bardziej taki właśnie gdzieś w środku pola, gdzieś jakaś wymiana. Ja tutaj jestem entuzjastą szachu, więc uważam, że są dosyć, dosyć ciekawe. Ale uważam, że tutaj Bukayo Saka na pewno wniósł do tej gry więcej polotu. Jestem ciekawy, jak będą wyglądały jego szanse w dalszej części turnieju. Myślę, że bardziej będzie jednak piłkarzem wchodzącym gdzieś z ławki rezerwowych, ale myślę, że tutaj pokazał się z dobrej strony i może, kto wie, powalczy o pierwszy skład.
No tak, podzielam jak najbardziej tę opinię na temat Bukayo Saki. Po pierwsze opinię o tym, że raczej będzie piłkarzem wchodzącym z ławki, bo jednak potencjał ofensywny Anglików jest na tyle mocny, na tyle duży, że jednak Bukayo Saka gdzieś tam w tej hierarchii jest trochę niżej. Natomiast w tym meczu zagrał też nie tylko ofensywnie, ale też bardzo dobrze defensywnie, bo bardzo fajnie wspierał Kyle'a Walkera, który nie był takim typowym prawym obrońcą, często schodził do środka. Tak naprawdę próbowałem rozgryźć, czy ten blok defensywny Anglików jest złożony z trójki środkowych obrońców i właśnie Walker jest jednym z nich, czy jednak z dwójki, czyli tej dwójki Stones-Maguire. Bardziej jednak wydaje mi się, że była tam dwójka z tyłu, natomiast Saka zdecydowanie częściej cofał się i grał defensywnie niż na przykład Raheem Sterling, co jest też oczywiście naturalne, bo zupełnie inne zadania Sterling ma w swoim klubie od Bukayo Saki. I też trochę jeszcze kontynuując ten temat ustawienia Anglików, to widać, że Jack Grealish o wiele więcej presuje i o wiele bardziej wysunięty jest do przodu od Masona Mounta, który jednak też lubi sobie trochę się cofnąć, trochę pomóc Declanowi Rice'owi czy Calvinowi Phillipsowi. Swoją drogą dzisiaj też taki trochę gorszy występ Phillipsa, tak jak go chwaliliśmy po tym pierwszym meczu. W drugim też wydaje mi się, że zagrał całkiem w porządku. No to tak dzisiaj trochę mniej widoczny i też no, odgrywał, myślę, że taką bardziej właśnie niewidoczną dla oka robotę taką, z której jednak znamy go bardziej z Leeds, więc trudno rzeczywiście się mówi na temat jakichś pozytywów w grze Anglików. Wymieniłeś tutaj Sakę i przede wszystkim jednak o nim warto coś powiedzieć, natomiast reszta drużyny, ocenianie poszczególnych piłkarzy jest naprawdę w tym meczu bardzo, bardzo trudne. Natomiast może jeszcze gdybym miał jakiś jeden pozytyw wskazać, to rzeczywiście Jordan Pickford póki co nie zawodzi i gdzieś tam obok Saki myślę, że to jest jeden z dwóch piłkarzy, którzy zdecydowanie zasługują na pochwałę.
Trudno się raczej nie zgodzić z tym, że no chyba najwyżej wypada ocenić Sakę, chociaż no też trudno właśnie kogoś wyróżnić, bo odnoszę wrażenie, że raczej należy Anglików chwalić za monolit, za kompaktowość, za taką pewność i za to, że mam wrażenie cały czas mieli to spotkanie pod kontrolą i no nie panikowali, nic właściwie nie wymykało się z tego założonego planu, takie przynajmniej odniosłem wrażenie oglądając to spotkanie, ale też przy tym całym chwaleniu Bukayo Saki, nie wiem jak was, ale mnie osobiście obecność skrzydłowego Arsenalu w podstawowej jedenastce troszkę zaskoczyła, zwłaszcza biorąc pod uwagę, kto tam na ławce siedział, bo przecież mógł wejść chociażby Marcus Rashford. I ja się w tym momencie zastanawiam, czy fakt jego nieobecności, znaczy fakt tego, że jeszcze nie dostał szansy gry od pierwszej minuty, to nie jest kwestia może jego lekkich problemów zdrowotnych, o których się mówi i tego, że ma po turnieju przejść operację dotyczącą jednej z jego kontuzji. Generalnie super sprawa, że <laughs> jedzie na turniej międzynarodowy z więcej niż jednym urazem. Mam nadzieję, że w kontekście Manchester United to się nie odbije. Jest przecież na ławce Jadon Sancho, chociaż Gareth Southgate chyba przed tym spotkaniem tak się wypowiadał o nim i brzmiało to trochę tak, jakby on traktował go jako takiego nieopierzonego chłopaka, który jeszcze poważnej piłki za bardzo nie zasmakował, a dobrze wiemy, że no jednak, kurczę, chłop gra w Bundeslidze, chłop gra w Borussii Dortmund i to nie jest byle jaka drużyna, więc raczej można takie troszkę chyba wysunąć wnioski, że może troszkę za bardzo się z nim Southgate cacka, aczkolwiek to wiadomo, selekcjoner wie lepiej, co się dzieje na treningach. No i cóż, odwołał się Maciek bardzo fajnie jeszcze do tego, co robił Kyle Walker, bo też zwróciłem na to uwagę, że Kyle Walker często schodził do dwóch środkowych obrońców. Co ciekawe, on tam w ogóle wchodził między nich i starał się uruchamiać kolegów takimi, wiecie, diagonalnymi podaniami. Szkoda, że tego meczu nie komentował pan Andrzej Strejlau, bo byśmy mieli po prostu ucztę dla uszu z tymi jego wstawkami, ale to może być taki element, który pewnie będzie Southgate starał się wykorzystać, jeżeli będzie widział dziurę na prawej stronie defensywy rywali, bo dobrze wiemy, jak te krosy Walkera na lewe skrzydło nawet w Manchester City są wykorzystywane i jaka to jest broń, więc można się spodziewać tego, że w następnych spotkaniach, bądź też spotkaniu, no zależy jak to się wszystko uda w 1/8, to może być taki trochę, no, taki quasi stały fragment gry w wykonaniu synów Albionu i mam wrażenie, że to może okazać się dosyć groźne i może się to okazać czymś, co będzie sprawiało ogromne problemy przeciwnikom, jeżeli będzie odpowiednio wykorzystane.
Opowiedziałeś o tym, że Gareth Southgate traktuje, o kim to było? Było o Jadonie Sancho, trochę jako takiego nieopierzonego piłkarza. No to trochę jest niekonsekwentny w tym, bo wyżej sobie ceni Phila Fodena, więc moim zdaniem tutaj jednak Sancho jest trochę bardziej dojrzałym piłkarzem, ale to już tak zupełnie na marginesie, bo dzisiaj akurat Fodena zabrakło.
No jeśli chodzi, panowie, o tę grupę, to drugie miejsce zajmuje Chorwacja, trzecie Czechy i niestety, ale żegnamy się z drużyną Szkocji. Tylko jeden punkt na koncie sympatycznych skądinąd Szkotów. Wiem, że panowie macie odmienne zdania. Gdzieś z rozmowy to wyniknęło tutaj jeszcze przed nagrywaniem, więc teraz przenieśmy tę rozmowę na nasz program. Kacper, bo ty raczej cieszysz się, no może nie cieszysz, ale jakby rozumiesz fakt i nie będziesz tęsknił za Szkotami, a na przykład Maciek chętnie zobaczyłby Szkotów dalej i chciałbym, żebyście razem rozwinęli swoje myśli. Kacper, dlaczego ty nie będziesz tęsknił za Szkotami?
No, na wstępie chciałbym powiedzieć, że na pewno się nie cieszę, bo no jednak Szkocja to jest taka drużyna, której po prostu no, źle się nie życzy, no bo czemu właściwie? Ale no, tak jak Jonasz powiedziałeś, jakoś tak bez żalu na to patrzę, bo odnoszę wrażenie, że Szkoci nie za dużo pokazali na tym turnieju, mimo wszystko. To jest taka trochę drużyna, której od pasa w górę brakuje jakości, bo już kiedyś rozmawialiśmy z Maćkiem, przecież wiadomo, Maciek to jest właściwie drugie obywatelstwo ma walijskie, więc no, <laughs> uśmiecha się tutaj chłopak. Porównując sobie kadrę Szkocji i Walii, no nie widać jakiegoś gigantycznego rozstrzału, jeśli chodzi o jakość piłkarską, ale mam wrażenie, że jeśli chodzi o te takie lepsze nazwiska, tych zawodników po prostu lepszych piłkarsko, to w Szkocji to wszystko jest, wiecie, od pasa w dół, a jeżeli mamy mówić o ofensywie, no to to już są zawodnicy dołu tabeli Premier League i to tacy, którzy tam, no nie było jeszcze, no bo kim jest, przepraszam bardzo, Che Adams, czy Stuart Armstrong przy chociażby Garecie Bale'u, czy Aaronie Ramseyu, nawet jeżeli Ramsey ma za sobą taki dosyć przeciętny sezon. No i właśnie Walia ma jakby lepiej swoją tą jakość piłkarską rozłożoną na murawie i mam wrażenie, że to ma takie odbicie w tym, co oni pokazują na murawie. Szkocja po prostu, cóż, nie ma tego takiego, nie ma tego czegoś, co by sprawiało, że siadasz i ten mecz oglądasz i czekasz na to, co oni pokażą w ofensywie, bo to jest bardziej walka, to jest bardziej oczywiście intensywność, ale też dosyć dużo chaosu w poczynaniach na murawie i tak jak bardzo dużo chaosu było w meczu z Czechami, w meczu z Anglią było go mniej, aczkolwiek w dalszym ciągu mam wrażenie, że też o tym przecież rozmawialiśmy, że Szkoci uzyskali remis między innymi dlatego, że uniemożliwili Anglikom wprowadzenie takiego ładu, jaki Anglicy by chcieli mieć na murawie i właśnie w tym takim trochę kontrolowanym chaosie Szkoci odnajdowali się bardzo dobrze. Gdzieś znowu Chorwacja, no jednak mimo wszystko możemy mówić dużo złego o Chorwacji, można było ich krytykować, można mieć tak naprawdę zdanie, że to pokolenie ich powoli się wypala, no ale na tle Szkotów ze środkiem pola, w którym masz Modricia czy Kovacicia, oni wyglądali po prostu, no to było, wiecie, bez porównania i Cóż, z żalem można żegnać Szkotów, bo to jest fajna nacja, to wiadomo, jest drużyna z mocną obsadą, jeśli chodzi o zawodników z Anglii, więc dużo graczy znamy, dużo graczy tak kojarzymy i pewnie chcielibyśmy ich oglądać jak najdłużej, ale trudno się kłócić z tym, że oni odpadli, zajęli ostatnie miejsce w grupie, bo moim zdaniem nie pokazali tego, co jest wymagane, żeby po prostu zostać dalej w rozgrywkach.
No, tutaj na pewno ta waleczność była pewnego rodzaju czymś, czym Szkoci się przede wszystkim wyróżnili. Powiedziałeś o tym, że trochę w ofensywie nie domagali i rzeczywiście Walijczycy wydają się być trochę ofensywniejszymi. Mają po prostu trochę lepszych zawodników w ataku, no bo nie tylko Gareth Bale i Aaron Ramsey, ale też na przykład Daniel James. Natomiast Szkoci myślę, że może lepiej by trochę wyglądali, gdyby zdrowy byłby Oliver McBurnie. Wiadomo, że to może nie jest też napastnik jakiegoś światowego formatu i ja też nie jestem obiektywny, bo bardzo lubię tego piłkarza. Natomiast jeżeli Lyndon Dykes bije jakiś rekord wygranych główek i generalnie jest bardzo aktywny pod polem karnym rywala, ale nie potrafi trafić do siatki, no to naprawdę łatwo sobie wyobrazić, co z takimi piłkami zrobiłby McBurnie, bo to jest jednak piłkarz, który dobrze się czuje w takiej grze i myślę, że też Szkoci naprawdę wiele stracili, nie mogąc z niego skorzystać. Natomiast ja przede wszystkim Szkotów polubiłem z tego względu, że jednak przede wszystkim najpierw ten mecz z Czechami pokazał, że to jest ekipa, która jest w stanie coś na tym Euro zrobić, bo zagrali po prostu trochę lepiej nawet od Czechów. Fakt jest taki, że Czesi mieli Patryka Schicka, który no nie tyle strzelił tę pierwszą bramkę i też nie tyle co wykorzystał błąd Davida Marshalla, czy też jego wyjście może takie trochę nieroztropne i strzelił gola z połowy boiska. No co po prostu mieli też tam trochę szczęścia, bo tych kilka okazji Szkotów nie zostało wykorzystanych. Później też mieli swoje okazje w meczu z Anglikami i tam wiadomo, że było zdecydowanie trudniej przebić się przez ten mur angielski, bo jednak Anglicy kończą tę fazę grupową bez straty gola i Szkoci można powiedzieć, że byli najbliżej strzelenia tego gola, no bo Chorwaci nie za bardzo się nie przeciwstawili. Dzisiaj Czesi też może mieli takie momenty, gdzie próbowali strzelić bramkę, przede wszystkim w drugiej połowie, natomiast też tak, to był taki dosyć trudny mecz w ich wykonaniu i też było bardzo im ciężko przebić się przez obronę Anglików. Więc Szkoci przede wszystkim tym meczem z Anglią tutaj mnie przekonali do siebie i bardzo mi szkoda się z nimi żegnać. To jest naprawdę ogromne fatum dla nich, bo po raz kolejny nie awansują z grupy na wielkim turnieju. Nie wiem, czy kiedykolwiek w historii w ogóle udała im się taka sztuka. Jeżeli dobrze kojarzę, to nigdy. Więc naprawdę jakiś ogromny pech na nich ciąży. I też mieli taką grupę, z której myślę, że mogliby wyjść, ale gdyby na przykład trafili do grupy moim zdaniem najsłabszej w całym turnieju, czyli grupy C, gdzie mamy Holandię, Ukrainę i Austrię, to może tam poszłoby im lepiej, ale z kolei tam nie było Anglików, więc nie mielibyśmy tego meczu na Wembley, a mecz był naprawdę bardzo fajny.
No i myślę, że tutaj możemy postawić kropkę, jeżeli chodzi o to zachowanie Marshalla, to w szachach właśnie mówi się, że jest to takie zagranie niedokładne, czyli błędem jest dopiero wtedy, kiedy przeciwnik je dobrze wykorzysta. Błąd jest taki bardziej oczywisty, więc tutaj myślę, że takiego słowa możemy użyć. Panowie, kończymy powoli. Ostatnia rzecz, ostatnia sprawa, jaką chciałem jeszcze podrzucić tutaj na koniec naszej rozmowy, mianowicie dzisiejszy mecz Polska-Szwecja. Krótko i na temat chciałem, żebyście powiedzieli, jak przewidujecie, czy Polska będzie dalej na tym turnieju, czy jednak bardziej tutaj w czarnych barwach widzicie przyszłość polskiej reprezentacji. No na pewno będziemy jeszcze tutaj podczas przerwy na kadrę rozmawiać o Walii, na pewno będziemy rozmawiać o Anglii i czy będziemy jeszcze rozmawiać o Polsce, jak myślicie?
A jeśli ktoś słucha tego podcastu po meczu Polski ze Szwecją, to niech go najszybciej wyłączy, ponieważ to, co teraz powiemy, prawdopodobnie nie będzie miało w ogóle odzwierciedlenia w meczu w Sankt Petersburgu. Tak przynajmniej czuję. Natomiast jeżeli <laughs> muszę już coś powiedzieć na temat tego meczu, to mam oczywiście nadzieję, że Polacy to spotkanie wygrają i też wydaje mi się, że mamy takie argumenty na to, żeby to spotkanie wygrać, ponieważ no, mówi się też trochę o tym, że Szwedzi już jednak mając awans wywalczony, mogą trochę do tego meczu podejść inaczej. Oczywiście podejdą do tego profesjonalnie, no bo to nie jest ekipa, która zadowoli się tylko wyjściem z grupy. Jeżeli oni mają szansę na to, żeby wyjść z pierwszego miejsca, to raczej takiej szansy nie będą chcieli zaprzepaścić. Natomiast inaczej się gra mimo wszystko, jeżeli masz nóż na gardle, a masz jednak też tę myśl z tyłu głowy, że gdzieś ta podpórka jest, że jeżeli przegrasz, to nie ma jeszcze największego dramatu. U nas jednak ta presja, która towarzyszyła drużynie w trakcie meczu z Hiszpanią, bardzo nam pomogła i to jest, myślę, że taka rzecz, która też może napawać optymizmem przed tym meczem ze Szwecją. Trochę się boję tego, że nasi reprezentanci znowu musieli cały kontynent praktycznie przemierzyć z Sewilli do Sankt Petersburga i mieli trochę mniej czasu na odpoczynek przed tym spotkaniem ze Szwecją, bo Szwedzi grali dzień wcześniej, więc to może być też taka ewentualna wymówka w razie, gdyby coś tam się nie udało. Natomiast też fajnie, że to się wszystko tutaj zazębiło z tymi dzisiejszymi meczami, bo dobrze wiemy, że jeżeli Polacy wygrają to spotkanie i prawdopodobnie Hiszpanie wygrają ze Słowacją, wydaje mi się, że tutaj inny scenariusz jest bardzo mało prawdopodobny, no to trafimy na drugą drużynę z grupy angielskiej, czyli to będą, już wiemy, że Chorwaci, bo Czesi jednak stratą tego gola z Anglikami i też zwycięstwem 3-2 Chorwatów na Szkocję wiemy, że wyjdą z trzeciego miejsca, natomiast Chorwaci wychodzą z drugiego. No i to będzie już taki rywal, myślę, że to stopień trudności będzie z każdym kolejnym rywalem rósł, także jeżeli wygramy to spotkanie, to zdecydowanie jeszcze tutaj Turniej jeszcze myślę, że nabierze dla nas tempa i tutaj już Kacper widzę, że mi poprawia, że powiedziałem inny wynik, było 3-1 oczywiście dla Chorwatów. Także kończąc, mam nadzieję oczywiście, że nasi wygrają, jeżeli miałby się pokusić o jakieś typowanie, no to jakieś 2-1 myślę, bo też zachowanie czystego konta przez polską reprezentację to jest ostatnio bardzo rzadkie zjawisko. Święty Graal można by powiedzieć, albo złoty pociąg, jak kto woli.
Nie wiem, jak ostatnio mi się udało typowanie tego meczu z Hiszpanią, przepraszam bardzo, bo z jednej strony powiedziałem, że jak zobaczę Alvaro Moratę, to się uczeszę i Alvaro Morata strzelił gola, ale potem jeszcze nie trafił do pustej bramki, więc trochę chyba się wyzerowało. Ale też mówiłem, że skoro udało się Szwecji, tej takiej przeciętnej Szwecji, zwłaszcza w meczu ze Słowacją, zatrzymać Hiszpanię, to i my możemy to zrobić. No i faktycznie to się udało. Chociażby no, z pewną dozą farta, bo rzut karny niewykorzystany przez Gerarda Moreno na pewno troszkę wydatnie pomógł. Ale mimo wszystko starcie z Hiszpanami wlało nadzieję w nasze serca, bo jakby na to nie spojrzeć, to chyba każdy z nas do tego meczu podchodził bez jakichkolwiek oczekiwań i został raczej miło zaskoczony. No chyba że Jonasz tak bardzo mocno wierzył, jak to zawsze cały czas mówił, ale chłopak kibicuje Arsenalowi, więc całe jego życie się opiera na wierze. Więc cóż, przykro mi Jonasz, przepraszam cię. Jeśli chodzi o Szwecję, no cóż, trzeba wierzyć w wygraną, bo jeżeli udało się zremisować z Hiszpanią, to sądzę, że no, pokonanie Szwecji wcale nie jest aż tak bardzo trudnym zadaniem mimo wszystko, chociaż Hiszpania w ostatnim czasie też nie wygląda rewelacyjnie, bo ich forma też jest taka, nawet no, powiedziałbym, że taka se wręcz, trochę używając takiego kolokwialnego określenia, ale mam wrażenie, że to dosyć dobrze do tego pasuje. Zobaczymy, co się będzie działo, po prostu. No, Szwedzi mają jeden dzień, właśnie ponad 24 godziny więcej odpoczynku. Szwedzi nie mają za sobą lotu przez cały kontynent, jak to Maciek słusznie zauważył. Ale mam wrażenie, że Polacy jednak są tacy troszkę, Polacy jako nasi zawodnicy, nie mówię tylko o nas kibicach, są trochę natchnieni tym, co się stało w sobotę i po prostu trzymam kciuki. Czekam, bo powiem szczerze, czekam z wypiekami na twarzy. Tak jak na Hiszpanię czekałem bez oczekiwań, tak teraz naprawdę liczę na to, że to może być fajny mecz i to będzie takie kibicowskie przeżycie, wiecie, powrót do tego, co się działo 5 lat temu na boiskach we Francji, kiedy naprawdę na kolejne spotkania Polaków czekało się z niecierpliwością. Tutaj Słowacja totalnie to zabiła, a Hiszpania po prostu odrodziła tą taką kibicowską radość w serduszku.
No a jeśli mogę jeszcze coś dodać, to mam nadzieję, że jeżeli wygramy to spotkanie, to potem idziemy po finał.
<laughs> Odważnie.
<laughs> Tak, niech to przesłanie będzie puentą całego tego materiału. Oczywiście trzymamy kciuki za polską reprezentację. Mamy głęboką nadzieję, że będziemy jeszcze tutaj o nich rozmawiać podczas tego Euro. Wszystko jest do zrobienia. Myślę, że polska reprezentacja podczas meczu z Hiszpanią pokazała, że stać ją naprawdę na wiele, na zdecydowanie więcej niż myśleliśmy jeszcze przed meczem z Hiszpanią. To na pewno. I myślę, że taka konkluzja jest w głowach naszych piłkarzy, naszych reprezentantów. Cóż, dzięki Kacper, dzięki Maciek za rozmowę. Tak jak zwykle jest już późno, więc puszczam was, możemy iść w spokoju spać i wyspać się na ten jutrzejszy, bardzo, bardzo ważny dzień. Dziękuję i żegnam się z Państwem także ja, Jonasz Zasowski. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, lajkowania naszych filmów i tak dalej, etc., etc. Dzięki i do usłyszenia.